Na wczorajszym spotkaniu w Solankach z posłami Platformy Obywatelskiej dowiedziałem się, że ja współrządzę. No, ciekawe. Znaczy, że niby należę do partii współrządzącej.
No ale w końcu państwo rządzicie, pan też współrządzi jako reprezentant Kukiza.
Nie przypominam sobie, żeby ktokolwiek z ruchu Kukiza czy z partii K15 należał do rządu. Ale widocznie pan poseł Brejza, pan senator Brejza, przepraszam bardzo, siła przyzwyczajenia, wie lepiej. Albo po prostu już nauczył się mówić, po prostu co mu ślina na język przyniesie, a jego wierni wyborcy łykają to jak tak zwane pelikany i on na to liczy. Zresztą cała Platforma Obywatelska na to liczy i bardzo często jakieś brednie opowiadają, półprawdy, nieprawdy. Widocznie tak lubią.